Co to na dzisiaj mamy? Aha. Wytłumaczyć i objaśnić uczniom, dlaczego Słowacki wzbudza w nas miłość i zachwyt.
A zatem dlaczego Słowacki wzbudza w nas zachwyt i miłość? Dlaczego płaczemy razem z poetą, czytując cudny harfowy poemat Szwajcarii? Dlaczego, dlaczego wzbiera nas poryw, kiedy słuchamy tych strof spiżowych króla ducha? Dlaczego, kiedy słuchamy tych strof Balladyny, a serce rozdziera się nam na kawały, kiedy zadźwięczą żałosne skargi Lili Wenedy? I nieszczęsnemu królowi z pomocą chcemy natychmiast lecieć i pędzić, gnać na ratunek. Dlaczego, dlaczego zachwyt i miłość, dlaczego, dlaczego poryw i serce, dlaczego, dlaczego lecieć i pędzić, dlaczego, dlaczego płaczemy, dlaczego, dlaczego panowie, dlaczego panowie, dlaczego, że wielki poeta Juliusz Słowacki wielkim poetą był. Wałkiewicz, dlaczego? Wałkiewicz powtórzy. Dlaczego, dlaczego zachwyt i miłość? Dlaczego, dlaczego lecieć i pędzić? Dlaczego, dlaczego poryw i serce? Dlaczego płaczemy? Wałkiewicz, dlaczego? Wałkiewicz powtórzy, dlatego, że wielki poeta Juliusz Słowacki wielkim poetą był. Dlaczego, dlaczego Słowacki, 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 Wacki, Stracki i to tu Wacki bez macki. Wielki poeta Juliusz Słowacki wielkim poetą był. Zapamiętajcie, to bardzo ważne, wielkim poetą był. Śpiewać! Nie robię nauki, mówię spokojnie, wielkim poetą był. Wbijcie to sobie dobrze do głowy, wielkim poetą był. Mm. A więc raz jeszcze panom powtórzę, wielkim poetą był. Wielkim poetą był. A, wielkim poetą był. Mm. Wielkim poetą był. No i dlatego tak go kochamy, gdyż wielkim poetą był. Mm. Wielkim poetą, o! Eee, wielkim poetą był.
A oto temat wypracowania domowego. Dlaczego w poezji wielkiego poety Juliusza Słowackiego mieszka nieśmiertelne piękno, które nas wzbudza? Mieszka nieśmiertelne piękno, które nas zachwyca, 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 które nas zachwyca. Mesjanizm. Poświęcenie.